Witam was z auta. Za chwilę wyjeżdżamy rodzinnie w góry, w Bieszczady, więc... Guess who's here? Jedziemy w Bieszczady i będzie... Szczerze mówiąc, nie
Będzie epicko.
Szczerze mówiąc, nie chce mi się jechać, ale...
No bywa.
Przyjechałyśmy już w góry, dotarłyśmy w Bieszczady. Czemu wyglądasz tak evil? Update sytuacji. Patka opluła cały pokój wodą. Update taki życiowy. Dotarłyśmy do naszej chatki w Bieszczadach i jest pięknie. Jest pięknie. Room tour. Mamy taką kieckę.
What the hell?
Beautiful, gorgeous. Mamy łóżko, mamy trzecie łóżko dla zagubionego nieznajomego. Uwaga.
Łazienka jest najładniejsza według mnie.
Wejście do łazienki, wrota. Mamy jeszcze jakieś talerzyki na ścianie. I to jest to takie dla konia. Jako koniara powinnam wiedzieć, jak to się nazywa. Uprząż! Wiem, jak to się nazywa. Żartowałam. Uwaga. Tam, tam, tam. Mamy takich gagatków tutaj. Gorgeous. Mamy wieszaki też czerwone. Wszystko on theme. Czerwone lustro. Ten piękny prysznic. Ja bym chciała taki w domu, honestly. Znaczy, taką umywalkę czaderska jest. Taką mydelniczkę, na szczoteczki. I yeah. Ogólnie jest jakaś dwudziesta trzecia północ i my z Patką zaraz idziemy spać. Jeszcze się ogarniemy i, um, i więcej opowiem wam jutro.
Widzisz szczotkę do włosów? Widziałeś jakieś spodnie u nas?
Mhm.
Co jest? A to co?
Jest godzina siódma pięćdziesiąt. Nic mi się nie chce. Mi się pysie, jest godzina ósma czterdzieści sześć. My właśnie wyszliśmy z domu. Stan chcenia nadal nie ma. Ale patrzcie na górę. Uwaga, pokazuję wam szlak. Uwaga, my jesteśmy... Gdzie jesteśmy? Tu jesteśmy, a gdzie idziemy?
Tu.
Okej.
A później tu. Tu i tu.
A tam hipisi są.
Hipisi.
Okej. Byście się zastanawiali, co to za dźwięki lasu. To jelenie. O ten tutaj. <laughs> Jest ładnie. Więc tyle dobrze.
Jesteśmy na górze. Jesteśmy na górze, dotarłyśmy. Przeżyliśmy to jakoś?
Nie.
Ja uważam, że tak. Nie było aż tak źle. Zajęło nam to z... Roxy wygląda jak stara mama. A ty masz humor jak stara baba. Kochani, idziemy, idziemy dalej.
Co?
My idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Ale już jestem taka zmęczona.
Zmęczona?
Aha. Tururu, tururu, tururu. Y, Jeszcze chyba czterdzieści minut do zejścia i będzie koniec tej wycieczki. Ale będzie fajnie. Nie no, jest fajnie. Ogólnie w górach jest super i można sobie pomyśleć i że docenić naturę i w ogóle polecam. Dotarliśmy już z powrotem do naszej chatki. Ja się umyłam, teraz Patka się myje i zaraz będziemy iść pewnie na jakiś obiad. And I'm so tired. It's actually unbelievable. Like... Czekamy, żeby wejść do restauracji.
Ja sobie buta czyszczę.
I jest kolejka, bo to jest jedyna restauracja w okolicy. Więc...
Powiedz, co się
A, restauracja nazywa się Paweł Nie Całkiem Święty. Buongiorno. Jest następny dzień, jest sobota. Dzisiaj wszyscy idziemy w góry, bo wczoraj moja mama nie mogła iść w góry, a dzisiaj może. Jupi! Um, I jestem nadal zmęczona i znowu mi się nic nie chce, ale nikogo to nie obchodzi. Umieram. Gdybyście się zastanawiali, co teraz czytam, to czytam książkę, którą powinnam przeczytać w zeszłym roku, bo to była lektura szkolna, ale tego nie zrobiłam, więc czytam ją teraz. I moją zakładką jest zaproszenie na... <laughs> Co to jest w ogóle? To Bridgertonów Netflixa. Lol. Pokażę wam widok z tarasiku, jaki mamy.
Ogólnie jest trochę mgła. Nie widzicie tam. I pewnie tam idziemy, znając życie, więc znowu nic nie będzie widać, jak wczoraj. Um, tam są jakieś inne domki, nie będę nagrywać przypadkowych ludzi, 'cause that's rude. Tu mamy krzesełka. Jakąś taką ładną ławeczkę. I love it. Takie kolorowe. Hashtag Pride Month, hashtag be who you are. Anyways, <laughs> idziemy dalej. Mamy taką gorgeous ławeczkę. Again. Be who you are. Um,
Be who you are for your pride.
Uwaga, będzie skok. O, czemu osa chce wejść przez główne drzwi? Nie wiem, czy wy to widzicie, ale jest tutaj taki... Uuu, są nawet dwie. Wracam na taras. Anyways. Back on your knees to be popular. Uwaga, mieliśmy postój, teraz lunchowy.
Daj mi wodę.
E, doczekałam się mojej rodziny na moim przystanku.
Mm.
E, jeszcze trzy godziny. Na razie jest spoko. I guess. Przynajmniej ja mam wrażenie, że jest spoko.
Aha, cześć wam.
Ogólnie sprawa wygląda tak, że my już jesteśmy z powrotem w hotelu i ja teraz trochę ogarniam moje rzeczy, bo obviously zrobiłam syf straszny. Myłam się już, Patka się teraz myje i ogólnie sobie chillujemy. Przychodzi do nas dzisiaj koleżanka mojej mamy, apparently. Nie wiem, czy to prawda, czy to jest fake news. Będziemy pewnie robić ognisko, więc będzie fajnie i postaram się nie zapomnieć czegoś nagrać, ponieważ I literally keep forgetting, że miałam coś zrobić. Dobra, miśki, idę na to ognisko. Bo jakby miała być jakaś koleżanka mojej mamy, okej, whatever. Ale jest tam jakaś grupa randomowych milenialsów, którzy są w tych domkach, które są tutaj. I okej, grupa randomowych ludzi w moim wieku, no problem. I accept them. As I, I accept them as they are. Ale grupa randomowych milenialsów sprawia, że I want to kill myself. I want to... I have to be like, yes! Miałam maturę w tym roku. I'm so happy that it's done. To jest mój ekwipunek. Trzy talerze, wiejskie ziemniaczki. Idziemy na to. Idziemy walczyć z tym, kochani. Z tą epidemią milenialsów.
Jezu Chryste, nie chcę się tego robić. Mamy dzień ostatni tego wyjazdu. Um, jeżeli chodzi o ognisko wczoraj, to mogę powiedzieć, że zakończyło się fiaskiem, bo ci ludzie byli trochę dziwni, którzy tam byli. W sensie oni są jakąś firmą w ogóle i to był ich jakiś wyjazd integracyjny, więc oni się ledwo znali i my byliśmy tam just like yeah. Więc poszliśmy sobie szybko, thanks God. I dzisiaj plany są takie, żeby pewnie pojedziemy nad Solinę w Bieszczady, w sensie what? Nie wiem, jakie są do końca plany na dzisiaj. Nie idziemy w góry. Tyle wam mogę powiedzieć, bo wracamy do domu dzisiaj. Pojechaliśmy obczaić Solinę. Woda jest. My też jesteśmy. Teraz wam pokażę wodę. O, jest woda. Ogólnie ja bym chciała pojechać na łódkę, ale oni powiedzieli, nie jedziemy na łódkę. I jestem trochę niezadowolona z tego powodu. Uwaga, graliśmy w Cybergaja i przegrałam z Kretesem. Ale to przez to, że nie jadłam śniadania i nie mam okularów.
Tak, tak, wymówki Roxy. Bo ja wygrałam.
I teraz jesteśmy na jedzeniu.
I w ogóle stół był krzywy. Stół był krzywy.
Stół był krzywy, ja nie miałam okularów, nie jadłam śniadania.
Mhm. Tak.
I czekamy teraz na jedzenie. E, basically lunch, ale dla mnie śniadanie. Bisty, zjadłam wszystko.
Mam ochotę na schabowego. Mhm. dziesięć na dziesięć.
Wszystko, wszystko zjadłam.
Borowikowa, borowikowa ekstra.
Super, super. Jesteśmy w Sanoku. Znowu idziemy pod górę. Wow. Ale ciacho. To ciacho już jest prawie skończone, więc nie będę go <laughs> nagrywać. Wow. Jak oceniasz ciacho? Tak, jak gdyby umarł czas, mówiła mi. Ogólnie to zapomniałam nagrać wam wcześniej e, zakończenia mojego vloga z Bieszczad, więc e, nagrywam to teraz. Chcę powiedzieć, że mam nadzieję, że wam się podobał. Wiem, że trochę um, może przynudzam czasami, bo honestly czasem mi się nie chce tego nagrywać, ale I'm doing this, I'm doing this. Nie poddaję się i pamiętajcie, nie poddawajcie się. Anyways, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym vlogu. Bye!
How is it infectious? What might be the consequences?